Dzień dobry, serdecznie witam. Dzisiaj nietypowa paczka, nietypowe otwarcie, ponieważ dostałem ją od Waldka z kanału Pompa Ciepła i P V. Wiem, co jest w środku i naprawdę jest to urządzenie, które bardzo mocno Was zaskoczy swoją innowacyjnością. Coś bardzo nietypowego. Do końca nie jestem pewny, czy to działa, bo czy działa. Myślę, że działa, ale jakoś bardzo chcę to przetestować dla Was, zobaczyć, czy naprawdę jest tak dobre, jak to producent opisuje na swoich stronach. O, staram się tą paczkę w miarę szybko otworzyć. Trochę wymęczona. A, chyba tu jest jej góra. Z pozoru wydaje się to urządzenie, że jest takie pospolite, zwykłe, a to z pozoru. Wibeee, taka dziwna nazwa. Ha, kubek mi przysłał jeszcze Waldek. Chyba wszystko. Sprawdzimy kubek. Tak, zobaczcie. Nowy model kubka od Waldka, ciemny. No ale kubek Was nie interesuje. Co to jest to Wibeee? To jest zamknięte. Cztery małe pudełeczka. I takie nieduże urządzenie z takim nietypowym kontaktem zasilającym. Zdziwiony jestem, ponieważ tu mi brakuje jeszcze przewodów, bo to jest trójfazowy miernik prądu, trójfazowy, ale to nie jest nic dziwnego. Chyba trójfazowy, ale ma trzy wyjścia na y, przetworniki prądowe.
Tak, mamy takie przetworniki prądowe. Wiecie, normalny pomiar energii elektrycznej, który zużywa nasz dom, to jest prosta sprawa. Mamy licznik, zakładamy go i mierzymy, ile energii pobiera nasz dom i tyle. I to jest prosta sprawa, tym się nie zajmowałbym, ponieważ jest to naturalne, nudne i nie ma co testować. Są lepsze liczniki, gorsze. Ten jest innowacyjny, ponieważ on obserwuje całą naszą sieć energetyczną w domu, patrzy, jak, jaka jest charakterystyka zużycia energii przez poszczególne urządzenia w domu. Czyli włączamy czajnik, pojawia się nagle plus tysiąc watów, przez pięć, dziesięć, tam piętnaście minut jest ten pobór energii i wyłączenie. Mówi tak, aha, to przypisuję do czajnika. I wy, wchodząc w komórce czy w komputerze w system, widzicie, ile energii pobrał wasz czajnik. Następnie macie, telewizor włączacie, telewizor ma tam pobór energii rzędu stu do stu pięćdziesięciu watów, może dwieście, ale pojawiają się moce bierne. Pojemnościowe lub indukcyjne. Jest pewna charakterystyka, takie E K G telewi-, poboru energii przez telewizor. Pojawiają się harmoniczne, trzecia, szósta harmoniczna i tak dalej. System wie, że ta charakterystyka to jest telewizor, więc zapisuje wam pobór energii przez telewizor. Pralka, lodówka, komputer i tak dalej, i tak dalej. Jednym miernikiem prądu w domu, macie, z jednego miernika prądu w domu macie informację, ile energii zużyły wam poszczególne urządzenia, nie stosując do tego oddzielnych liczników. Tak jak mamy z Haza system do rozpoznawania muzyki. Jest ładna muzyka, włączam komórkę, komórka nasłuchuje tą muzykę, mówi taki i taki utwór. Tak to nasłuchuje waszą sieć domową i mówi takie urządzenie, takie urządzenie, takie urządzenie i do każdego urządzenia przypisuje oddzielne jakby konto i rejestruje, ile energii, o której godzinie wam to urządzenie zużyło. Czy jest w stanie faktycznie wszystkie urządzenia rozczytać i sprawdzić? Tego nie wiem, bo to naprawdę wymaga bardzo fajnego komputera tutaj, procesora, żeby było w stanie to rozczytać i sprawdzić. Dlatego chcę to dla was przetestować. Chcę zobaczyć, czy opłaca wam się kupić to urządzenie i czy opłaca wam się, czy to urządzenie faktycznie będzie działało w ten sposób, o którym tutaj pisze sprzedawca. Oni produkują trzy różne urządzenia. Mniejsze, większe, domowe, do firm i one działają tak samo, tylko po prostu stosuje się je do różnych systemów zasilania. Tutaj jeszcze pokażę wam na wykresie, w komórce. Tak wygląda taki rozkład, ile energii, nie, nie jest to ten obraz teraz, ile energii zużyły poszczególne urządzenia.
Na ten test, bo to będzie test oczywiście, zrobię test dla Was, ale to urządzenie będzie na zawsze u mnie wpięte w sieć, jeżeli działa odpowiednio i ja z tego będę korzystał. Tym bardziej, że żeby to podłączyć, to na bezpieczniku wkładamy zasilanie. To są magnesy, po prostu wkładamy je w, w, w skrzynce rozdzielczej, przyklejamy to urządzenie do bocznych drzwiczek, no i zakładamy te przekładniki prądowe. W tym przypadku, w tym zestawie, który ja otrzymałem. I gotowe. Proste, łatwe i przyjemne. Także koniecznie zapraszam Was na test i myślę, że to urządzenie zrewolucjonizuje nasz domowy system pomiaru energii elektrycznej, a jeżeli dojdą opłaty za moc bierną, to mam nadzieję, że też będziemy wiedzieli, ile tej mocy biernej produkujemy i które urządzenia ile jej produkują. Serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.